Kluczowym elementem w rozbudowie pośladków jest to, aby przepracować każdy z jego poszczególnych mięśni, czyli mięsień pośladkowy wielki, średni oraz mały. Dlatego dobrze skonstruowany plan treningowy powinien zawierać ćwiczenie, które zaangażuje każdy jego element.
Pierwszym oraz jednym z najlepszych ćwiczeń na mięsień pośladkowy wielki jest hip thrust oraz jego wersja alternatywna glute bridge. Dla początkujących polecamy hip thrusty na maszynie, jeśli wasza siłownia taką posiada. Drugie ćwiczenie, które fajnie zaangażuje mięsień pośladkowy średni, czyli naszą górę pośladka, będzie odwodzenie na maszynie. Alternatywą dla tego ćwiczenia może być monster walk z minibandem. Trzecim i ostatnim ćwiczeniem na mięsień pośladkowy mniejszy są ośle wykopy z minibandem lub na maszynie do wykopów.